Holder. Ym, myślę, co tutaj dalej robić na tym kanale. I nie wiem. Wszystko. Willy Wonka, wszystko w sumie chyba powiedziałam, to to wszyscy wiemy, że wszystko wiadomo. Dashcon był już. Choć Dashcon to w sumie ciekawa sytuacja. No, no tak, powstaje z The Unknown z Willy'ego Wonki Experience, Experience yy, film, więc tak. To chyba jedna z ciekawszych rzeczy, jaka przychodzi mi do głowy do powiedzenia związana z tym. Bo chcę kręcić film. Bo wiecie, to przez to, że The Un, Un, Unknown, czy coś w tym rodzaju, y, powstał przez A I, to jego, to nie ma żadnej, wiecie, nie ma praw autorskich po prostu ta postać. Nie ma żadnych praw autorskich, bo jest wymysłem A I. A A I nie jest człowiekiem, więc nie ma praw do twórczości swojej nawet. W sumie nie swojej, tylko generowanej. Od innych głównie rzeczy, ale wiecie, o co chodzi. I w sumie tyle mam do powiedzenia z e, tym wszystkim. To jest jedno z ciekawszych. W sumie Minecraft film to powinien z jakiś czas powstać. W sensie, czy Minecraft film. I, i, o kurde, w dwa tysiące dwudziestym piątym! To nadchodzący amerykański film przygodowy oparty na grze wideo to jest filmowy War, przez Warner Bros. Wall. Dochodzimy do Minecraft Movie. Bo serio, coś mi świta, że Minecraft właśnie wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym piątym. O ja cię.
Teraz może zaczniemy potem czekać na film Roblox film. <laughs> To będzie też ciekawe. Albo nie wiem, jakie jeszcze gry, które nie miały filmowej wersji, a są najgłupszym pomysłem, jaki można by zrobić, żeby powstał. Um, hmm. Półfilm! Półfilm! <laughs> To jest dopiero dobry pomysł. Półfilm! Pamiętacie pół? Pół? Zrobić z tego film animowany. Z tego cholerstwa. <laughs> E, co jeszcze mogłoby... Co jeszcze by można było zrobić najgłupszym filmem? Który miałby ten Windows, co wcześniej wspomniałem produkcję, bo jeśli Sonic to wszystko miało sens, to Minecraft trochę dziwny jest faktem. E, e, hmm. Dziękuję, kontynuuj. Nie? Okej. Okay. E, co jest? Ale masz cień. Ło. <laughs> Nie wiem. Jaki film jest na jakiej podstawie największy? O, wiem! Gry karciane z... Yy, albo nie wiem, lepsze. Yy, Purple... O, czy to było? O, Purple Place. Na podstawie tego zrobić film. Na podstawie tego zrobić film animowany. To byłby ciekawy film. Ech. Gry... Purple Classic Game na... Serio? To jest na Steam? Dobrze wiedzieć. Ale... Ale wyobraźcie sobie film animowany na podstawie tego. <laughs> To byłoby dopiero ciekawe. Albo na podstawie tego. W sensie tej dziwnej abominacji, jak się, się klikało, to zawsze był wybuch. trzy D Glasses. Jakie to by wcześniej było? Było wcześniej było tutaj? No w sumie była taka kratka, więc to się zgadza. Eee, ale wersja trzy D istnieje, to jest dopiero ciekawe. Eee, pewnie to jakaś gra horror, nie? Ale tak. Wyobraźcie sobie, że na podstawie tego powstaje film. A tu jest Mario, tylko że żółto-pomarańczowy, ja pierdolę. Eee. Mario! Ale wyobraźcie sobie, jakby na podstawie tego powstała gra, ja pierdolę, to byłoby dopiero akcja. Um, ale chyba tego nie dostaniemy nigdy. Nie, może czas się domagać od kiedy będziemy zaczęli robić na podstawie tej gry film animowany, bo wszyscy tego chcemy. E... Nie za chłodno mi, więc muszę się przesunąć. Autentycznie, to byłoby dosyć interesujące. E, potem jeszcze było... Nie wiem, co chciałam powiedzieć. <laughs> Ale mam nadzieję, że by dało się potencjał, żeby by się dało zrobić potencjał z tej produkcji, jaką jest Purple Place. <laughs> W ukrytym świecie, gdzie są tylko dwa budynki, mieszkają ufolutki. <laughs> Nie wiem, co to jest za istoty. Ale to mi to przypomina pana ziemniaka czy coś, ale wiecie, o co chodzi. To jest kształt ust i twarzy w ogóle. No i co jeszcze można byłoby myśleć?
E, Sims film. The Sims film. <laughs> O ja cię. Co jeszcze tego można wymyślić tutaj? Ym... <clears throat> FIFA film. <laughs> Eee... <clears throat> To sobie nie miało sensu na ogół, myślę. Um, nie mam pomysłu, coś coś żeby zrobić z filmami. Eee, Świat kucyków film. W sensie wiem, żeby był My Little Pony, ale jest, była gra Świat kucyków, więc o to chodzi. Była podobna to do Simsów, tylko że była bardziej zepsuta. I w nią grałam za dzieciaka, bo tylko ją miał. O Simsach nie miałam pojęcia wtedy. E, co mi jeszcze przyjdzie do głowy? E, coś, co nie miałoby sensu. Raczej Tony to dwa i pierwsza nawet część by miała sens na film. Więc no. Ta produkcja miałaby potencjał. Bo była dosyć szalona. A więc jak się dało, więc to by miało więcej sensu niż to wszystko, więc to wpada najbardziej. Nie wiem. Właśnie się kapnąłem, że nie mam pomysłu. I to jest ciekawe. Among Us. O nie, Among Us dostanie kreskówkę na Netflix, więc... Nie. Więc to. Eee... Nie wiem, jak się to będzie ostatni, bo serio nie mam pomysłu. Adios.